Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me, and do your job. Bird is the name, been baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini.
Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was, jak rozwiązuję dla was quiz o Robercie Lewandowskim. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi to ponad sto pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cen subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i chciałbym pozdrowić od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam mniejszym Kosmik Laurę, pozdrawiam Janusza Kaczora, pozdrawiam Toshiego, pozdrawiam Ogiezota i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz zaczynamy z tym koksem. Ile lat ma Robert Lewandowski? dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem. Jak ma na imię żona Roberta? Anna. Kolejne pytanie. Ile la- lat Robert spędził w Borussii Dortmund? cztery. Dobrze. Kiedy Robert wystąpił, wstąpił do Bayernu Monachium? W tym roku. Nie, w tym trzecim. Przezwisko Lewandowskiego to Lewy. Dobrze. Do jakich klubów młodzieżowych uczęszczał Robert, będąc jeszcze nastolatkiem? Lechnik Poznań i Tombak Toruń. Varsovia Warszawa i Znicz Pruszków. To jak był młody. Robert ma starszą siostrę. Jak jej na imię? Milena. Dobrze. Jak miał na imię ojciec Roberta? Zbigniew. Krzysztof. Niestety. Robert strzelił hat-tricka w czwartej minucie w jakim meczu biało, w jakim meczu miało to miejsce? Polska, Gruzja. Dobrze. Dodatkowo ustanowił rekord w barwach Bayernu, strzelając w dziewięć minut pięć bramek przeciwko Wolfsburgowi. No to zobaczmy. Twój wynik sześć na dziesięć. Całkiem nieźle. Masz całkiem dużą wiedzę na temat Roberta. Twój wynik jest naprawdę zadowalający. Jak dobrze znasz Roberta Lewandowskiego, to już było, to to możemy se anulować. Rozwiąż teraz. Nie, tylko to o te tajemniczego źródła informacji chciałem rozwiązać. A na dzisiaj to by było wszystko. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z quizu o mojej wiedzy o Robercie Lewandowskim i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan Narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Dobranoc, do jutra, pa.